Moi drodzy, minął dokładnie tydzień od ostatniego materiału na moim kanale.
Made with Clipchamp.
Kiedy ja to nagrywam, jest jeszcze niedziela, ale kiedy to wrzucam, jest już poniedziałek.
Made with Clipchamp.
Jak widzieliście, nie było żadnego materiału w tym czasie. Nie wiem, czy tak mówiłem, co mówiłem w poprzednim odcinku, ale kanału odzyskać mi się nie udało.
Made with Clipchamp.
Tak więc dzisiaj poznacie moją decyzję. Zapraszam do oglądania. Muszę przyznać, że nad decyzją tak czy nie zastanawiałem się cały tydzień.
Made with Clipchamp.
I nie było to łatwe decyzja do podjęcia, ponieważ jednak
Made with Clipchamp.
nie wiem, jak to do końca wytłumaczyć moją decyzję. Zrobię może tak. Najpierw powiem wam, jaka jest moja decyzja, a potem spróbuję wam wytłumaczyć, dlaczego taką decyzję podjąłem.
Made with Clipchamp.
No więc tak. Moja decyzja po tygodniu zastanawiania się jest taka, że
Made with Clipchamp.
nie kończę z YouTube'em. Postanowiłem, że nie ma to sensu, ponieważ jednak po pierwsze robiłem to 3 lata.
Made with Clipchamp.
Co prawda teraz mam nowy kanał, który ma ledwie 2 miesiące, czy tam już no, w zasadzie trzeci miesiąc teraz zaczyna, ale jednak
Made with Clipchamp.
to też nie jest mało czasu. No i poza tym YouTube też stanowi jakąś część mojego harmonogramu.
Made with Clipchamp.
No i poza tym no, byłoby mi smutno. No i pusto mi tak byłoby, gdybym tego nie robił. Tak więc postanowiłem nie kończyć. Filmy od tego tygodnia lub od następnego tygodnia będą pojawiały się zgodnie z tym harmonogramem, który miałem zaplanowany.
Made with Clipchamp.
W środę pojawi się film z symulacji selekcji polskich.
Made with Clipchamp.
W sobotę prawdopodobnie. W tym tygodniu w sobotę filmu nie będzie. Za to film będzie w niedzielę i będzie on reakcją na te selekcje Polski, które będą.
Made with Clipchamp.
I myślę, że w miarę
Made with Clipchamp.
uwarunkowałem swoją decyzję. I tak, jeszcze co do jednej ważnej jednego tematu, to jeśli chodzi o urodziny kanału, to urodziny będę obchodzić, to urodziny kanału będą do 19 marca.
Made with Clipchamp. Made with Clipchamp.
Czyli tak, jakie urodziny miałby kanał Pawkon Games. Ponieważ wtedy jednak są tak, no, urodziny, rocznice w zasadzie założenia kanału. Ponieważ wtedy utworzyłem pierwszy kanał, wtedy zacząłem YouTube'a, więc ten dzień uznaję za początek YouTube'a.
Made with Clipchamp.
Możliwe, że 1 grudnia będzie osobna rocznica utworzenia tego kanału. Ale raczej pierwszego czy tam drugiego, nie pamiętam. Ale raczej myślę, że będzie to 19 marca, czyli za miesiąc. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że jesteście ze mną cały czas. Trzymajcie się ciepło. Cześć.